Cześć, Tomek z Top Hi-Fi z tej strony. Dzisiaj mam dla Was temat bardzo bliski mojemu sercu. I nie, nie są to winyle. Dzisiejszym filmem wchodzimy w tematykę sprzętu do zastosowań profesjonalnych. Przedstawię Wam kilka nowości w naszej ofercie od dobrze już znanej Wam marki Audio-Technica. Tym razem z serii Pro, czyli serii dedykowanej dla wszelkiego rodzaju twórców. Oferta jest bardzo szeroka, więc musimy to podzielić na przynajmniej kilka części. W dzisiejszej, jak już pewnie zauważyliście, zajmiemy się mikrofonami. Wybrałem pięć modeli, które szczególnie zwróciły moją uwagę, więc je sobie dzisiaj omówimy i powiem, do jakich zastosowań będą idealnym wyborem. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam na film. Zaczniemy sobie od mikrofonu, który w mojej ocenie jest hitem. Jest on takim hitem, że egzemplarz, który przygotowałem sobie do dzisiejszych nagrań, też się sprzedał. I niestety nie mam go tutaj przed sobą. Do rzeczy. Audio-Technica model A T dwadzieścia dwadzieścia to idealny mikrofon dla osób, które zaczynają swoją przygodę z nagrywaniem i od samego początku zależy im na bardzo dobrej jakości dźwięku. Wybrałem go do tego filmu przede wszystkim ze względu na świetny stosunek jakości do ceny. Mamy tu dostępne dwie wersje. A T dwadzieścia dwadzieścia z wyjściem X L R, do którego będziemy potrzebowali dodatkowego interfejsu z zasilaniem fantomowym, oraz wersję dwadzieścia dwadzieścia U S B, która ma już taki interfejs wbudowany. Podłączamy ją bezpośrednio do każdego komputera z wejściem U S B. No więc chyba po prostu do każdego komputera. Jest to bardzo uniwersalny mikrofon. Taki bym powiedział doskonały wół roboczy. Nagramy nim w sumie wszystko. Od podcastów przez wokale, aż po perkusję czy instrumenty strunowe. Jedynym ograniczeniem, a raczej cechą będzie to, że jest to mikrofon pojemnościowy. Dlatego jeśli chcecie używać go w domu z niezbyt idealną akustyką, to może być to słyszalne w nagraniach. Taki mikrofon po prostu wyłapie nam wszelkie odbicia, dlatego koniecznie zadbajcie o dobrą akustykę. Kolejny na listę modeli wartych uwagi wrzuciłem model A T dwadzieścia czterdzieści. Jest to mikrofon dynamiczny z charakterystyką hiperkardioidalną. Idealnie więc nada się do nagrywania wokali czy podcastów. Podobnie jak w przypadku dwadzieścia dwadzieścia mamy dwie wersje tego mikrofonu. dwadzieścia czterdzieści z wyjściem X L R, do którego potrzebny jest interfejs, i wersja dwadzieścia czterdzieści U S B, która ma ten interfejs wbudowany. I ten model mam właśnie tutaj przy sobie. W odróżnieniu od dwadzieścia dwadzieścia jest to mikrofon dynamiczny. Lepiej więc poradzi sobie z dźwiękami z tła, co sprawia, że jest mniej wrażliwy na hałas z otoczenia. Będzie on idealny do nagrywania wokali, mowy.
Brzmienie jest czyste, zrównoważone i takie przyjemnie nasycone, ale bez nadmiernych e, akcentów czy podbarwiania, faworyzowania konkretnych częstotliwości. Bardzo dobrze sprawdzi się w domowych zastosowaniach, gdzie nieczęsto mamy do czynienia z idealną akustyką. Następny jest A T dwadzieścia dziesięć, czyli pojemnościowy mikrofon wokalowy o charakterystyce kardioidalnej. Co prawda jego forma jest wokalowa i świetnie się sprawdzi do nagrywania właśnie wokali, ale zachęcony różnymi recenzjami, testami, sprawdziłem go i szczerze, jest to totalnie uniwersalny mikrofon. Można tym nagrać zarówno instrumenty, jak i wzmacniacz gitarowy, co tylko chcecie. Ogranicza was kreatywność. Jest to mikrofon z wyjściem X L R, do którego potrzebujemy interfejsu z zasilaniem fantomowym czterdzieści osiem woltów. Mikrofon ten ma bardzo czyste, szczegółowe brzmienie. Jest bardzo czuły i do tego charakteryzuje się niskim poziomem szumów. Podoba mi się to, jak wychwyca wszelkie subtelności, czy to wokalu, czy z instrumentów. Więc mamy kolejny bardzo dobry mikrofon, który może być typowym wołem roboczym w naszym domowym studiu. Kolejną moją propozycją jest model dwadzieścia trzydzieści jeden. To pojemnościowy mikrofon kardioidalny zaprojektowany specjalnie do nagrywania instrumentów strunowych. Mam tu na myśli gitarę akustyczną, skrzypce, altówkę, wiolonczelę, kontrabas czy na przykład harfę. Mamy tu wyjście X L R, także potrzebujemy do niego interfejsu z zasilaniem fantomowym. Eee, co ważne, ma rozszerzoną charakterystykę częstotliwościową z delikatnym podbiciem wysokich tonów. Dlatego właśnie zapewnia szczegółowe i wierne odwzorowanie dźwięku tych instrumentów. Sprawdzi się doskonale zarówno w warunkach studyjnych, jak i podczas występów na żywo. Mamy tu czysty, wyrazisty dźwięk, w którym wychwycimy najmniejsze detale, takie jak chociażby przesuwanie palcami po strunach, czy dynamiczne zmiany w grze, na przykład na talerzach perkusyjnych. Więc jeśli skupiacie się na nagrywaniu instrumentów, polecam ten model. Na koniec chciałbym Wam zaprezentować model czterdzieści czterdzieści siedem M P, czyli ten, do którego teraz mówię. Jest to już bardziej zaawansowane narzędzie do nagrywania wokali i instrumentów. Ten mikrofon ma zmienną charakterystykę. Może być kardioidalny, ósemkowy lub dookólny. Tryby te zmieniamy za pomocą przełącznika tutaj na obudowie. Mamy również do dyspozycji filtr dolnoprzepustowy, który pomaga wyeliminować niepożądane niskie częstotliwości, takie jak dudnienie czy wibracje. Dostępny jest także przełącznik tłumika, który zmniejsza czułość tego mikrofonu o dziesięć decybeli. Pomaga to przy nagrywaniu bardzo głośnych źródeł dźwięku, takich jak właśnie wzmacniacz gitarowy czy bębny. W skrócie, Pomaga to po prostu uniknąć przesterowania sygnału. Mamy tu oczywiście wyjście X L R, a do pełnego wykorzystania możliwości tego mikrofonu potrzebujemy porządnego preampu lub wysokiej klasy interfejsu. Jeśli chodzi o dźwięk, to jest to już sprzęt z wysokiej klasy, z bardzo niskimi szumami i doskonałym odwzorowaniem detali. Świetnie sprawdzi się w nagraniach wokalnych, a także instrumentalnych. Dźwięk z niego jest po prostu ekstremalnie czysty i zrównoważony. Więc jeśli szukacie mikrofonu, który poradzi sobie w najbardziej wymagających warunkach, to czterdzieści czterdzieści siedem M P zdecydowanie jest opcją, którą powinniście rozważyć. Podsumowując, jeśli tak jak ja zajmujecie się home recordingiem albo zamierzacie zacząć tą przygodę, zdecydowanie polecam zapoznać się z ofertą od Audio-Techniki. Przetestujcie ich produkty, a gwarantuję, że się nie zawiedziecie. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzu, czy tematyka urządzeń profesjonalnych Wam się podoba i czy jesteście ciekawi poznać to bardziej od zaplecza. Zapraszam Was również do naszej strefy wiedzy, gdzie znajdziecie wiele artykułów dotyczących całego świata audio i wideo. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!